Witam bardzo serdecznie. Oto w kolejnym odcinku z serii Minecraft. Nie wiem, który to już jest odcinek, ponieważ wróciłem do nagrywania z powrotem. Ogarnąłem sobie słuchawki. No, więc muszę się trochę przyzwyczaić od nowa. Brak mi teraz trochę pomysłów. Wszedłem na ten świat już od dawna nie grałem. Grałem za wizją. Zrobiłem mending, co tutaj o. Zrobiłem to wszystko na zbroi. Nic innego tutaj nie tykałem. Wszystko tak, jak, tak zostało, tak jest. Nie wiem. Możemy pójść w sumie na fortecę w Netherze. W sumie czemu nie? Tylko czekaj. Czemu ja tu szukam? O, jest. Jest tutaj. Potrzebujemy na pewno tarczę, żeby się bronić. To wiadomo, jak trochę drewna. Gdzie tu jest? Gdzie jest? Jest i tarcza. Bierzemy tarczę. A. I idziemy walczyć, nie? A i jeszcze gram sobie na takim teksturpaku. Zobaczymy, jak to będzie się nagrywać. Nie wiem jeszcze. A, nie wziąłem zapalniczki. Ale nie wiem, czy jeszcze będę to nagrywać w taki sposób. Czy to nie będzie jakby przeszkadzało w tym aspekcie, że będzie po prostu mało FPS-ów. Jak widać w lewym górnym rogu mam FPS-y. No teraz mam około 63 i tak spada. Jak się zaczynam ruszać, to spada do 30. To nie będzie miłe do oglądania dla oczu na pewno. No. O, no i super. No i wchodzimy, idziemy na fortecę, trochę pozabijamy blazów. Zobaczymy też, jak to wygląda ta forteca. W którą to było stronę, bo ja się kopałem w dwie strony. A tam chyba nie. Chyba tam to było. Dla FPS-ów zrobię może tak. Będzie może lepiej. Co to było? O! O kurde. Dobra, idziemy. Zobaczymy. Co z tego będzie? Czy umrę, czy nie umrę? O, już słyszę jakieś gasty. O, jest gast. Nie mam? O. No dawaj, dawaj. Hu! No dawaj, ziomson. Mnie nie pokonasz. <laughs> Haha. No i łatwo. Dobra, tu jest forteca. Dobrze pamiętam. Właśnie, o, idziemy. Ja sobie wykopię trochę bloków. Nie, to nie będzie... Chyba nie będzie aż takie trudne, nie? Pokonać kilka blazów i... O, nie potrzebuję bloków. Mogę się sobie tak tutaj dostać. No i mamy osiągnięcie. O, tu jest ziomson. Będzie do mnie strzelał pewnie zaraz. No dawaj, dawaj, dawaj. Ginie ziomuś. No ale nic nie ten nie dał. Co mamy? O, dwa diamenty, super. Dobra, lecimy dalej. Nie jest tak źle z FPS-ami, jak myślałem, że będzie. Dobra, sobie zbierzemy to.
O, przyda się na potki. Dobra, gdzie by tu pójść? W którą stronę? Dobra, pójdę w tą. Byle się jeszcze nie zgubić, nie? No to wiadomka. Okej. Co my tu mamy? Mhm. Dobra, lecimy tu. O nie, podpalił mnie. No dobra, poczekamy, aż się trochę uspokoi. Dobra. Dawaj, dawaj. Dobra, giń. O ty. Kurwa, dobra. Jest. Super. A dalej mam tylko jedną. Szkoda. Jedną Blazer. Tak. Coś mi tu jeszcze lata. A to chyba na górze latają, wiecie? Tylko jakby się dostać tutaj na górę. Nie, nie. Nie. Gdzie oni są? Na dole? Nie. Trzeba poszukać. Albo tu. Patrzcie, tam jest pewnie spawner, nie? Na 100%. Jakby się tam dostać? Kurde. Tu są schody? Do góry? Tak. O, zajebiście. O! Dobra. Mamy siodło, super. O, kolejna skrzynka. O! Dobra. Tam się nic nie dostanę. Dobra, lecimy tu. Tu jest ziomson. Gin ziomson. Nie, to nie. Nie miał. O, siema. Mogę cię trafić? O, mogę cię trafić. Dobra. Szukamy jakiegoś spawnera, bo nie mogę znaleźć żadnego spawnera. Aby się przydał taki. Może tu będzie. O, siema. Goni mnie. O, no i super. Dobra, może tu coś... Nie, no tutaj byłem. Gdzie jest jakiś spawner? No bo aż mnie to denerwuje. Nie ma żadnego spawnera. Czy to jest forteca bez spawnera? Huh. Mam nadzieję, że nie. No byłoby szkoda, nie? No, spróbujmy się tutaj przekopać. Może coś będzie. O, siemanko. Siemson. Siema, siema kolegi. Koledzy. Kolegi, kurwa. O! Dobra. Łatwo. Nie, może nie tak łatwo. Dobra. Zobaczmy tu. O. Ja ich pozabijam, bo może mi wypadnie... Nie, nie wypadły o teraz. Ale głowy wypadły, byłoby spoko, nie? O! Czy gościu spadł? Nie. Tu jest. Giń, giń, giń. No. Giń. Ciebie Ziomson nie chce bić. Dobra. Lecimy dalej. Szukamy i szukamy. Kurde, długi korytarz.
No proszę. Czy ja wracam się na Wow. No dobra. Nie no. No to jest masakra. No, napiję się kawki. Pierwszy raz mam chyba problem z znalezieniem spawnera. Naprawdę. Może tutaj jakoś sobie zrobię. O, mostek. No jest gościu. No dobra, ale on mi zaraz i tak odleci. Ała, ała. Dobra, strzelaj sobie, gościu. Mam cię gdzieś. Gin, ziomson. No dzięki. Dobra. Ała. Au. Au. Dobra, łatwo, łatwo. Dawaj go, kurde. Ała, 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 ała. Aha, boli, boli. Nie chcę zginąć. Kurde, powiem wam, mam tą zbroję taką dobrze ulepszoną, a i tak dostaję niezły wpierdol, że tak powiem. No dobra, no chodźcie. No ale... Heh. O, dobra. Gdzie jest jakiś spawner? Dobra, gin ziomuś. Czy on nie zginął do hity z tego? Jeszcze ten gościu tu jest. Dobra, gin ziomson. Ale ja się nie umiem bić w Minecrafcie, naprawdę. To jest jedyna rzecz, którą chyba nie potrafię aż tak dobrze w Minecrafcie przez taki duży okres czasu, jak w to gram. O kurde, panie! Panie, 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 panie! Dobra, weź, weź, na chwilę się uspokój, dobra. Dobra, bo jesteśmy trochę otoczeni. Możemy zginąć. Ja to sobie jeszcze zjem, jak mi pozwoli. Żeby był najedzony. Dobra. Trzeba będzie sobie ogarnąć złote te. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. Giniesz zamsio. O! Dawaj, dawaj. Nie, nie, nie niszczymy tego, nie niszczymy, Dominik, nie. Dobra. Tutaj tak ładnie zrobimy, żeby było miejsce. Jakbym to zniszczył przypadkiem, bo bym nakierował na przykład kilofem w sensie na spawner, to bym się wkurzył. To jest chyba jedyny spawner tutaj. Dobra, strzelają do mnie z każdej strony. Nara. Respią mi się tu, czy nie? Ej, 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 ej. O! Gin. No potrzebuję trochę więcej, kurde, niż dwie tylko. O, mam trzy, spoko. Później sobie tylko ogarniemy tam zbroję z neteritu, ogarniemy sobie, kurde, jak to się nazywa, no, te trady z tymi. Nie z tymi, tylko tymi drugimi. <laughs> Żeby dostać perły, nie?
O to właśnie chodzi. No dobra. W ogóle nagrywam? Tak, nagrywam. A jakbym nie nagrywał taki długi odcinek, ja cię. To byłoby masakra. Nie, to już koniec YouTube'a. To już by mi się nie chciało. W ogóle, że mi się chce, to jest wow. Naprawdę. O! Dobra. Lecimy po tego ziomka. A nie odlatuj mi, proszę. Dopnij? Nie, nie dropniesz. No i... O! O! Prawie bym spadł. Gdzie? Gdzie? Skąd? Nie wiem. Idę stąd. To jest chyba bezpieczniej koło tego spawnera niż ten. O, siema. O! Dobra. Gin. No serio, ale mam niefarta, naprawdę z tym dropem. Ała! Wszędzie do mnie strzelają. Ja nawet gościa trafić nie mogę. O! Ziomson, siema. O kurwa. Nie, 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 nie. No nie, no na luzie jest, dobra. Myślałem, że mam mniej psów. No, wracamy do nagrywania i zabijania. No chodź tu, Ziomson. Ała, ała. No chodź tu. Dropnij coś. No jeszcze ten tutaj przyszedł. Nie wierzę, co tu się dzieje w ogóle, ja nic nie widzę. No, chciałem zjeść diament, nie no mądrze. Ała! Boże, to jest najgorsze na świecie chyba. Dobra, mamy 4. Ile 4? 4 razy. Ile mi to daje, bo nie wiem nawet ile tego proszku. O, gościu zginął. Hehe. Ej, zejdę tu. Ale ty gin. Ty też gin. No czemu on nie zginął? O, tu jeszcze ziomek jest. O. Ała. Ała. Mam 7 już. Czy zaraz zginę. Dobra, poświęcenie. Dobra, nara. Już nie poświęcenie, bo zaraz zginę. Nara, nara. Mam ile? 8. 8. O, 16 akurat, dobra. Lecimy stąd. Szybko, szybko. Uff, dobra. Spotkamy się już chyba w domu. Albo nie wiem. Dobra, goście, jak mnie popchniesz. No i super. Jeszcze mnie trafił snajper.
Dobra, lecę! Muszę się dostać tutaj. Myślę, że to będzie ciekawe do oglądania, ta ucieczka teraz z tego netheru. Ała. Gin. Dobra. Lecimy tu. Tutaj. Tak, tutaj. Dobra. Aha. I powrót na chatę. Nagrywa się? Nagrywa się. Mam nadzieję, że się nagrywa. Dobra. Bo się wkurzę mocno. Dobra. Siema ziomki. Nawet jeden ziomek mi tam pomógł. Mogliście zauważyć. Na pewno. Dobra. Czekaj, jak ja tu wracałem? Gdzieś tędy, nie? Czy tędy? Chyba tędy. Czy nie? Co jest? Ja nie pamiętam drogi. Czekaj, czekaj. Ja wychodziłem z jakiegoś wzgórza i ja wtedy powiedziałem wow. Albo nie, tadam. I wtedy było... I wtedy to było to. O, tutaj. Patrzcie. O, Johnson. Hehe. O, kolejny. No wy giniecie na ten. Dwa hity i nara. Dobra. Myślę, że właśnie wrócimy do domu. Uprzątniemy ekwipunek. I pożegnamy się. Nie strzelaj do mnie, nie strzelaj. Ała! No nie, no gnoju. O, o! What? Dobra, uciekamy, uciekamy. Bijemy się? Dawaj, kurde, Johnson. Co ja mam z tym Johnsonem teraz? O kurde, nie wybuchaj mi. Dobra, wszystko mam około na dwa hity. O, nie, nie, nie. Nie gin. Dobrze. Nie chcesz tego. Znaczy ja tego nie chcę, żebyś mi tu niszczył teren. Bardzo tego nie chcę. Dobra, wracam na chatę, szybko się prześpimy. Mam nadzieję, że zdążę. Co jest? Co jest nie tak? Ile tych zombiaków tam było? Ja nie mogę. Normalnie apokalipsa. Apokalipsa zombie. Patrzcie to. Ile? Ile tych zombiaków tu jest? Apokalipsa normalnie. O kurde! Ja! O kurde! Aż mi normalnie ten... FPS-y spadły. Nie wierzę w to. Ja! Nie mogę. Ale co, zabili mi gościa? Chyba jo. Nie mam jednego typa chyba.
Dobra, to było niebezpieczne. Nie! Uuu, uuu. Dobra, ziomson, ale to jest fortuna. To. Zabili mi gościa z Sharpness. Tak, miałem jeszcze Sharpness piątkę tutaj. O, kurwa. Dobra. Niech to będzie tak. No gościu! Spadaj na drzewo. Czemu mi się tu zaczęło tyle respić? Masakra. Zamknę drzwi aż. Żeby mi tu nic nie weszło. Przecież to jest masakra, ile mi się tu zrespiło tych creeperów. Tych zombiaków, to jest masakra. Dobra, kończę odcinek, bo będzie za długi. Więc dziękuję za obejrzenie całego odcinka. Jeśli tu dotarłeś, to jesteś zajebisty. I zapraszam na kolejny odcinek, który pewnie za niedługo będzie. Może dzisiaj jeszcze kolejny odcinek będzie, nie wiem, może na wieczór. Wrócę trochę na nagrywanie. A tak, ogólnie. To siemanko.